Siemanko, witam was ponownie, z tej strony Sturm i przedstawiam wam kolejną grę. Będzie to Starmageddon. Eee, I teraz takie małe sprostowanie. Nie będę wam pokazywać żadnych filmików, ponieważ jakimś cudem, a nie wiem jakim, gra nie chce współdziałać z Frapsem. No i Fraps mi nie... No, znaczy się jak nagrywam na Frapsie, to potem mi wywala z gry, za każdym razem jak jakiś jest filmik. Tak więc... No, zobaczymy jak to będzie, ale na, nie, ma, nie mam możliwości pokazania wam filmików, bo za każdym razem mi wywala grę. Więc my zaczniemy nową grę. Za bardzo nie będę wam mówić o fabule, powiem tyle, no właściwie ja też za bardzo nie wiem, ale tyle co narrator mówiłby w filmiku, którego wy niestety nie możecie zobaczyć. Yy, no to jesteśmy młodym pilotem korporacji, a tutaj nasz narrator mówi, jaką mamy misję, a dokładniej chyba szefuncio jakiś.
Jeden z naszych transportowców rozbił się na planetoidzie Ida. Na pokładzie znajduje się cenny ładunek, moduł danych wykradziony z kwatery głównej Galactic Enterprises, konkurencyjnej korporacji. Twoim zadaniem jest eskortować statek ratowniczy. Bądź ostrożny. Rejon patroluje eskadra myśliwców G E, które zestrzeliły nasz statek. Twoim sygnałem wywoławczym będzie Tango Fox sześć.
No. I tutaj mamy coś takiego, że możemy sobie dolepszać co misję w zależności to, co chcemy. Yy, I tutaj na przykład ulepszamy sobie atak, obronę i szybkość. I w miarę kolejnych misji ulepszamy sobie coś nowego. Ja na razie wybiorę atak, bo chcę zdobyć rakiety powietrze-ziemia. I zaczynamy misję za chwilę. No i jestem znowu. Niestety, tak to bywa. A my mamy trzy rodzaje widoku.
Eskortuj statek ratowniczy.
Taki sobie z widoku,
<laughs> Trzeci frachtowiec strącony przez Galactic w tym miesiącu.
właściwie z kamery, a nie widoku.
I kto wygrywa tę wojnę?
Z perspektywy pierwszej osoby, czyli pilota.
Przestań, Fox dwa. Nie ma wojny, tylko przyjazny spór dwóch korporacji.
To nie wiem jak mogę powiedzieć. Po prostu załóżmy, że jakiś inny widok.
To znaczy rywalizacja. <laughs> Jak wygram, dostanę nagrodę? Batonik czekoladowy.
A tutaj mamy z trzeciej osoby. Ja będę z tego korzystał, bo ten mi się najbardziej podoba.
Zamknij się i uważaj na myśliwce Galactic. Są niedaleko.
I możemy sobie gaz większy, mniejszy i takie inne bajery.
Frachtowiec P F Diana, frachtowiec P F Diana. Miło was widzieć, chłopaki.
No i teraz na razie czekamy.
Jednostka ratownicza do Diany. Wysuwam trap.
Po prostu mamy osłaniać transportowca.
Powtarzam, wysuwam trap. Bądźcie gotowi do otwarcia włazów.
A, nie mówiłem wam.
Freedom do Tango Fox, czy mnie słyszycie?
Fajne teksty czasami czaskają, zwłaszcza taki jeden pilot.
Odbiór.
Słyszę cię, odbiór.
Ale to dowiecie się. Za chwilę.
Nadlatuje ponad dziesięciu bandytów w dwóch falach, na pierwszej.
Bandyci na pierwszej. Tango Fox, rozproszyć się.
Muszę przyznać, gra jest naprawdę zajebista.
O, lecą.
Brać ich, chłopcy. Tango Fox sześć. Uważaj, do kogo strzelasz.
Spokojnie.
Żółte dzioby.
<laughs> I strzelamy.
Atakują mnie.
To dobrze, że cię atakują. O, muszę zahamować.
Cholera, oberwałem. Dobra robota.
Świetnie. No.
Dobra robota.
No, dobra robota, ale ja chcę.
Co za strzał!
No jeszcze nie ten tekst, o który mi chodzi. Bo jest jeszcze... Mm, mamy tu nowego asa.
Ładnie oberwał.
No ładnie, ładnie. Swoją drogą, poczekajcie. Mam tu... A nie, nie, dobra. Coś mi się wydaje, że za łatwo to jest. <laughs> Nawet nie zwracałem uwagi, na jaki poziom wziąłem.
Ładne trafienie! Potrzebuję natychmiastowego wsparcia.
<laughs> Dobra, nieważne. Dajesz.
Pięknie dostał.
Pięknie, pięknie.
Jednostka ratownicza do Diany. Otwórzcie właz.
No, wleczecie się trochę.
Przyjęłam. Otwieram właz. Nadlatuje druga fala bandytów.
Druga fala bandytów. No gdzie ci bandyci? No na razie jest walka z bandytami, ale później będzie też walka z obcymi. A to już nie będą przelewki. O, coś tu leci. No, ustabilizuj.
Nieźle!
Nieźle, nieźle.
Niezłe trafienie!
Pięknie, pięknie.
Ładne trafienie!
Nie w mojego transportera.
Zdejmijcie tych typów z mojego ogona.
Spokojnie, nie bój się, nie bój się. Wszystko będzie dobrze. No jak tam rakiety? Trafcie.
Dobra robota!
No. O, bombowiec. Muszę go zaatakować. No to te, e, tym zaatakujemy.
Prosto w cel!
O kurde. No i mamy. Koniec.
Ej, mamy tu asa!
No pewnie, że mamy asa.
Diana do ratowników. Koniec ewakuacji. Opuszczamy statek.
<laughs> Dobra.
Bez odbioru.
To już chyba koniec tej misji.
Jednostka ratownicza do Tango Fox. Pasażerowie i ładunek bezpieczni. Startujemy.
Cieszę się.
Zrozumiałem.
No i to by było tyle.
Freedom do Tango Fox. Wycofajcie się i wracajcie. Gratulacje. I bez odbioru.
Śmiesznie wygląda z tym takim trapem.